And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Słodki Flirt. Kontynuujemy odcineczek 31 i będziemy wynosić Ninę ze szpitala, ponieważ ta wstrętna dziewucha powiedziała, że jest dziewczyną Lysandra, a wcale tak nie jest. I lecimy z Castielem i Rosalią ją wyrzucić. Hej, gdzie idziecie? Idziemy porozmawiać z naszym przyjacielem. Nie wszyscy naraz, ktoś już z nim jest. Ech, na tym polega problem. Proszę posłuchać, jesteśmy w szpitalu, a odkąd się pojawiliście, występują ogólne poruszenia. Proszę uszanować miejsce, w którym się znajdujecie i zastosować się do moich zaleceń. Nie więcej niż 3 osoby w sali, zrozumiano? Tak. Usłyszałem, jak Castiel mruczy pod nosem, ale lekarz już sobie poszedł. Zignorowaliśmy jego polecenie i weszliśmy razem do sali Lysandra, pomimo tego, że była już tam Nina. A co to za różnica w ogóle, czy 3 osoby, czy 2, to COVID jest? Po zastanowieniu stwierdziliśmy, że najrozsądniejszym będzie, jeżeli to ja i Rosalia spróbujemy zażegnać ten kryzys. Castiel był też zbyt denerwowany, żeby zachować emocje na wodzy. No to właśnie Castiel miał pójść, żeby ją wynieść, halo. Lilian, chodź, powalimy ją na glebę. Ej, wyobraziłam to sobie. Zaśmiałam się, ale nie mogłam się z nią nie zgodzić. Nina posunęła się za daleko. Wynosimy tę piarę. Jezu, już myślałam, że on ją trzyma za rękę, a to... Dobra, źle popatrzyłam. Jak można było się tego spodziewać, Nina dalej tutaj była. Jezu, jakie oczy robi. Głaszcze Lysandra po głowie. Nie wiem, co powstrzymuje mnie przed wydłubaniem jej oczu. Też bym jej wydłubała oczy nożyczkami, skalpelem. Przepraszam, że zakłócam wasze zaloty, ale mała, chciałabym z tobą porozmawiać. No nie mam czasu, muszę się nim opiekować. Nie ma problemu, mogę cię zastąpić. Nie, nie, nie. Wiem, co próbujesz zrobić, ale ci się to nie uda. Ktoś mógłby mi wytłumaczyć, co się dzieje? Mam wrażenie, że macie jakiś problem. Nie, stary, wcale. Cieszę się, że zdałeś sobie sam z tego sprawę. Obraziłaś się na mnie? Roza przegryzła wargę. Wiem, że skręca ją, aby mu wszystko powiedzieć, ale lekarz wyraził się jasno, trzeba uważać na Lysandra. Musimy koniecznie odciągnąć od niego Ninę. Nino, powinnaś pójść do kafejki. Dlaczego? Nie jestem głodna. Po wszystkim, co dzisiaj przeżyłaś, na pewno dobrze by ci zrobiło, gdybyś coś przegryzła. Inaczej będziesz się źle czuć. Ech, czuję się bardzo dobrze. Lilian ma rację, musisz dbać o siebie. Powinnaś pomyśleć trochę o sobie. Nino, posłuchaj ich, przecież i tak nigdzie stąd nie ruszam. O Jezu, Lysander! O! Ale Lysandrze, nie dyskutuj. Nina w końcu dała się przekonać. Roza wyciągnęła ją z sali, a ja zostałam sama z Lysandrem.
O!
W końcu.
He?
Ale czułam się strasznie niezręcznie. Spojrzał na mnie z ciekawością. Musi się zastanawiać, co ja tutaj robię. Wszystko w porządku? Haha, to raczej ja powinnam zadać to pytanie. Pod względem fizycznym wszystko gra. Zdaję sobie sprawę, że mogło być ze mną znacznie gorzej. Jeśli chodzi o resztę, jestem dość zmieszany. To znaczy? Czuję się zagubiony względem relacji, jakie mogłem z wami nawiązać. Mówisz o Rozie?
Tak, też. Nie myślałem, że ją tutaj zobaczę. Ale przyznaję się, że to przez Ninę zadaję sobie coraz więcej pytań. Co o niej pamiętasz? No właśnie nic. Wydaje mi się, że to niewiarygodne, że mogłem zapomnieć swoją własną dziewczynę. A jednak sytuacja jest tak ironiczna, że prawie zaczęłam się nerwowo śmiać. Ona naprawdę jest moją dziewczyną? Z trudnością przełknęłam ślinę. Jest taka młoda. Mam wrażenie, że nie jest w moim typie. Ja... To zbyt trudne. Nie uda mi się zbyt długo ukrywać przed nim prawdy. Ale najwidoczniej zaczął już myśleć o czymś innym. My naprawdę jesteśmy przyjaciółmi, zgadza się? Jesteśmy sobie bardzo bliscy. To dlatego jesteś taka smutna. No. Domyślam się, że mogę ci zadać osobiste pytanie. Czyżby zrozumiał? Nie chodzę z Rosalią? Co? Mówiąc szczerze, gdy ją zobaczyłem, to pomyślałem, że to dlatego, że... Co ty wygadujesz? To jakiś koszmar. Muszę się obudzić. Nie wiem. Pamiętam tylko, że spędzaliśmy razem dużo czasu i... Może wybiegam za daleko? Próbujesz mi powiedzieć, że Rosa ci się podoba? Może nie powinienem był poruszać z tobą tego tematu. Ej, no teraz to mnie naprawdę wyrwało z kapci, po raz drugi. Biorąc pod uwagę twoją reakcję, chyba nigdy wcześniej nie rozmawialiśmy o takich rzeczach. Oj, zdziwiłbyś się. A więc nawet nie wiesz, z kim chodzi Rosalia? Ma już kogoś? Chodź z Leo! <laughs> Jakieś dziwko, I can't. Wiem, że nie mieliśmy udzielać mu szokujących informacji, ale nie udało mi się dłużej tego ukrywać. I to nie jest szokująca informacja. Znaczy, może być szokująca, no ale... Oh boy. Z moim bratem? Rozmawialiście o mnie? Oj, aż podskoczyłam. Nawet nie usłyszałam, kiedy Leo i jego mama tutaj weszli. Lekarze są naprawdę dobrej myśli. Za kilka dni powinieneś móc już wrócić do domu. Powinieneś na trochę wrócić na farmę. To dobrze ci zrobi. Czemu nie? Zobaczymy. Spojrzał na swojego brata, jakby go nigdy wcześniej nie widział. Lepiej się ulotnię. Na pewno mają sobie wiele do powiedzenia. Muszę porozmawiać z Rosalią. Jest mi tak ciężko to wszystko znosić. Chciałabym też się dowiedzieć, czy jej i Castielowi udało się załatwić sprawę z Niną. Dalej. Bam. Auć! Ech! Nina rozejrzała się po pokoju. Zbladła, gdy zobaczyła, że rodzina Lysandra zjawiła się przed nią. Uciekła z prędkością światła. Ej, poczekaj! Mimo krótkich nóżek jest naprawdę szybka. Nigdzie jej nie widzę. Nie wiem, co pozostali jej powiedzieli, ale to chyba zdało się na nic. Muszę jak najszybciej znaleźć Rozę. To robi się coraz bardziej dziwne. No lepiej ją znajdźmy, please. O, i tutaj jeszcze powiem wam... O! Właśnie, że tutaj <laughs> już tak zwątpiłam, że tutaj w szufladzie jest ukryty przedmiot. Pewnie nie powinnam tu zaglądać, ale wydaje mi się, że ktoś czegoś tutaj zapomniał. Bier. Ten naszyjnik jest naprawdę bardzo ładny. Na razie go zatrzymam. Ale pewnie powinnam go pokazać komuś ze szpitala, żeby go oddać właścicielowi.
I ogólnie jak go nie oddacie, to będziecie mieli go na stałe. Lysander dalej rozmawia ze swoją mamą i bratem. Lepiej nie będę im przeszkadzać. Aha, no to nara. Na dół, na dół, kafejka. Tak. Castiel! Co się stało z Niną? Ach, ta gównara nie chce nikogo słuchać. Naprawdę myśli, że jej plan może wypalić. Co za wariatka! I na dodatek nie możemy powiedzieć Lysandrowi prawdy. To mnie doprowadza do szału. My powiemy mu, ale wszystko w swoim czasie. Wierz mi, nie podoba mi się tak samo jak i tobie. <laughs> Tylko kiedy? Uspokój się. Mam już dość siedzenia z założonymi rękami, czaisz? Ech, powstrzymuję się od samego rana, ale to już za wiele. Kiedy przestaniemy siedzieć z założonymi rękami? To bez sensu, nawet Lysander podejrzewa, że coś tu nie gra. Ach, no to prawda. Idę do niego. Tym razem nikt mnie nie powstrzyma przed powiedzeniem mu prawdy. No to idź, tylko potem się nie skarż. Proszę bardzo. No świetnie. Poszedł sobie. Chyba wpadłam na dobre rozwiązanie. Trzeba najpierw o tym porozmawiać z lekarzem. Powinniśmy od razu o tym pomyśleć. O Boże, on poszedł taki wściekły, nabuzowany, nie mogę. Lysander dalej... A, to już było. Rozmawia z bratem, bla, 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 powinniśmy zostawić ich samych. Halo, gdzie tu mam iść? Halo? Skonfrontuj się z Rosalem i coś tam, coś tam. Co? Znowu mam ten autobus? Nie. Faktycznie dalej mam autobus. Pojedzie autobusem do szpitala. Kręci mi się w głowie. Już dawno niczego nie jadłam. Kupię sobie kanapkę i coś do picia. To razem kosztuje 2 monetki. Zapłaciłam za przekąski i przybita siadłam do stołu. Nie można tego nawet nazwać królewskim posiłkiem. Przynajmniej będzie mi teraz łatwiej szukać Rozy. A, tutaj jesteś. Co to za mina? Spotkałaś Ninę, tak? Tak, widziałam też Lysandra i Castiela. Muszę ci powiedzieć, że ten dzień zmienia się w coraz większy koszmar. Muszę przyznać, że za dobrze mi nie poszło z Niną. Nie chciała nas słuchać. <laughs> Zauważyłam. Nie panikuj, jeszcze wszystko odkręcimy. Castiel poszedł do Lysandra. Nie udało mi się go powstrzymać. Do tej pory pewnie już wszystko mu powiedział. Jakie powstrzymać? Sama go do tego prawie namówiłaś, Sue. Dobry Boże. Postanowiłam, że porozmawiam o tym z lekarzem. Moglibyśmy wcześniej o tym pomyśleć. Masz rację. Pójdę razem z tobą. Poczekaj chwilę. Muszę jej koniecznie powiedzieć o tym, co powiedział mi Lysander, ale to nie wiem, jak to się za to zabrać. Muszę ci coś powiedzieć na temat Lysandra. Będziesz zaskoczona. <laughs> Dzisiaj już chyba nic mnie więcej nie zaskoczy. Pomyśl o okresie, gdy poznałaś Lysandra. Nie uważasz, że jesteś mi winna wyjaśnienia? Nie wiem o czym... Nagle przerwała. Patrzyła w dal, jakby wracała myślami do przeszłości. Lian, wiem, jak to wygląda, ale przyrzekam, że nigdy nie chodziłam z Lysandrem. Tego nie powiedziałam. Chodzi mi o to, że mu się podobałaś i... Od czasu wypadku znów mu się podobasz. Odwróciłam wzrok. Złapała się za głowę. To czyste szaleństwo. Muszę natychmiast z nim porozmawiać. Powinniśmy najpierw porozmawiać z lekarzem. Im szybciej odsuniemy Ninę od Lysandra, tym lepiej. Tak, masz rację, chodźmy. Ej, myślałam, że będzie gorzej, szczerze. A teraz, moi kochani, Spójrz. Ta pielęgniarka. Będziemy musiały jej wytłumaczyć, co się właśnie stało. Proszę pani, musimy z panią porozmawiać. Przepraszam, nie mam czasu, mam pilne wezwanie. Szybko pobiegła. Trudno, poszukajmy lekarza. Jeżeli w końcu gdzieś się pojawi. Ale moi mili, ja będę polować na wróżkę, bo tutaj... Leo zawsze opiekował się swoim młodszym bratem. Jest wspaniały. Wiem. Mama Lysandra poszła sobie nic więcej nie dodając. Wygląda, jakby była w innym świecie. Ja chcę wróżkę, halo. O, moja kochana, wiem, że przeżywasz teraz trudne chwile. To mało powiedziane. Trzymaj, znalazłam to dla ciebie. Nie jestem pewna, czy ci to pomoże, ale lepsze to niż nic, prawda? Dziękuję. A, i ogólnie tutaj dostaliśmy teraz od wróżki, szybko wam pokażę, tylko nie wiem, jaki to będzie kategorii w naszyjników. Stetoskop. Jest tutaj do zebrania w tym miejscu. Ale już Lysander. Lysander ma powodzenie. Naprawdę muszę z nim porozmawiać. Rozo, porozmawiajmy najpierw z lekarzami. Poza tym Leo dalej tutaj jest. To raczej nie jest dobry moment. Okej. <laughs> Szeptane dialogi? Moje ulubione. To zaczyna mnie denerwować. Tego lekarza nigdzie nie ma. Może powinniśmy zapytać w recepcji, nawet jeżeli pielęgniarka nie jest zbyt miła? Ach. Ze mną będzie miła. Zobaczysz. Ach, to nie do pomyślenia. Wyjdź stąd natychmiast. Nie ma pani prawa mnie stąd wyrzucać. Nigdy w życiu nie mieliśmy do czynienia w tym szpitalu z takim oprychem. Naskoczyłeś na małą dziewczynkę. Serio, ledwo co zaczęłam z nią rozmawiać. Wyjdź stąd albo zadzwonię po ochronę. Proszę pani, on jest z nami. Znam go i jestem pewna, że nic nie zrobił złego. Mam wątpliwości, ale nie mam zamiaru się do tego przyznawać. Ech, nie chcę o niczym słyszeć. Lilian, odpuść. Z ludźmi po tej jej pokroju nie da się dyskutować. Ech, Felicjo, wszystko w porządku? Ach, jak najbardziej. Felicja, a więc tak się nazywa, to chyba jakiś żart. To lekarz! Pobiegła w jego kierunku, podczas gdy Castiel odwrócił się na pięcie. Mimo wszystko jestem ciekawa, co Castiel powiedział Ninie. No aha, dziada zostawiamy i lecimy do Castiela. Okej, nice. Castiel! Co? <laughs> Tak sobie stąd pójdziesz? A co z Lysandrem? Przynajmniej zdążyłem powiedzieć mu prawdę. Naprawdę? Opowiedziałeś mu o Ninie? Tak. I jak zareagował? Nie wiem, ta gówniara nagle się pojawiła i... I? Castiel, co jej zrobiłeś? Błagam! Powiedz, że dałeś jej prawym sierpowym! Nic. Poszedłem za nią na korytarz i nie byłem zbyt uprzejmy. To wszystko. <laughs> A tak się modliłam. Tylko że pani przesympatyczna nas zauważyła i już nie udało mi się z tego wykręcić. A więc sobie idziesz? Nie mam za dużego wyboru, ale wiem, że nic mu już się nie grozi. Ulżyło mi. Ech, przytaknęłam, a on odwrócił się na pięcie. Po chwili jeszcze raz odwrócił się w moją stronę. Lilian? Tak? Miej na niego oko. W okolicy kręci się pełno szaleńców.
Jej! Bardzo się cieszę, że się jej pozbyliśmy. Znaczy przykro mi, że kasjer sobie poszedł, ale bardzo się cieszę, że pozbyliśmy się Niny. Ech, właśnie to próbuję wam cały czas przetłumaczyć. Jest zdezorientowana. Słuchajcie, to nie ja powinienem się zajmować takimi sprawami, ale jako że ją znam... Co się tutaj dzieje? Przyjaciele Lysandra mają w zwyczaju się do wszystkiego wtrącać? Ups, nie byłam zbyt taktowna. Przepraszam, po prostu musimy z panem porozmawiać o Ninie. Wasza przyjaciółka już mi powiedziała, że podobno Nina nie jest dziewczyną Lysandra. Mogę to potwierdzić. Ma rację, mogę to potwierdzić. <laughs> Wierzę wam. Naprawdę? Miałem już okazję poznać Ninę, przynajmniej, że nie od razu ją rozpoznałem. Teraz, gdy już wiem, o kogo chodzi, mam podstawy ku temu, aby wam wierzyć. Ale co pan ma na myśli? Nie mogę wam powiedzieć, w jakich okolicznościach ją poznałem. To tajemnica lekarska. Teraz, przepraszam, muszę porozmawiać z Lysandrem. Boję się, że ta historia jeszcze bardziej nim wstrząśnie. Osłupiałe spojrzałyśmy na siebie z Rozą, podczas gdy lekarz wsiadł do windy. Jeżeli lekarze znają Ninę, to znaczy, że musiała tutaj przebywać w przeszłości. Dokładnie. Jestem pewna, że widziała się z psychiatrą. <laughs> Spokojnie, nie wyciągajmy pochopnych wniosków. Mogło chodzić o jakiś wypadek, operację, albo ktoś z jej bliskich też chorował. Jestem pewna, że lekarz powiedziałby nam więcej, gdyby chodziło tylko o to. Musi trzymać się tajemnicy, to wszystko, co dotyczy jego pacjentów. W każdym razie, skoro Nina w końcu przestanie się tu kręcić, to będę mogła porozmawiać z Lysandrem. Nie jestem pewna, czy mogę w tym uczestniczyć. Roza może nie być zakochana w Lysandrze, ale jeżeli jego uczucia wobec niej się nie zmienią, wtedy będę musiała go zostawić. Okej, zostawiam cię, ja pójdę. Nie jestem w stanie dokończyć zdania. Tak bardzo chciałabym zostać z Lysandrem, nawet jeżeli mnie nie pamięta. Nie ma mowy, idziesz ze mną. Musisz usłyszeć prawdę i zrozumieć, co mogło się między nami wydarzyć. Inaczej zawsze będziesz miała wątpliwości i nasza przyjaźń mogłaby wtedy ucierpieć. Nigdy do tego nie dopuszczę. Bardzo ciężko mi to przyznać, ale to, co macie sobie do powiedzenia, dotyczy tylko was. Jesteś jego dziewczyną i moją najlepszą przyjaciółką. Musimy wszystko wyjaśnić. Chodź. Złapała mnie za rękę i pociągnęła w stronę windy. Lecimy. Tu? Kurczę, lekarz dalej tutaj jest. No to będziemy musiały jeszcze trochę poczekać. Chyba tak. Mam wrażenie, że nigdy nie uda mi się załatwić tej sprawy. Może długo nam to nie zajmie. Chyba chętnie bym przeszła w międzyczasie. Nie możesz usiąść w miejscu, co? Od rana chodzimy tam i z powrotem. Nie chcesz na chwilę usiąść? Słuchaj, dość ciężko jest mi zaakceptować aktualną sytuację. Chciałabym przez chwilę zostać sama. O, rozumiem. Wróć, jak będziesz na siłach. Okej. No to lecimy. Pokój został sprzątnięty. Pacjentka tak szybko opuściła szpital. Boję się, że czegoś zapomniała. O, a jeżeli mówię o sąsiedniej sali z Lysandra? Naszyjnik, który znalazłam. Może powinnam go oddać. Przepraszam. Felicja krzywo na mnie spojrzała. Co za niespodzianka.
Skoro tak, to nic nie powiem i zachowam go dla siebie. Nie ma tego zwyczaju, ale trudno. Nie chcę mieć więcej z nią do czynienia. Potrzebujesz czegoś? Nie, jednak nie. Gratulacje, znalazłaś ekskluzywny przedmiot, naszyjnik kryształu. Znajdziesz go w swojej szafie. I w ten właśnie sposób dostaliście naszyjniczek. Ja nawet wam pokażę, czekajcie, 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 jaki to jest naszyjniczek. Naszyjniczek powinien być gdzieś tu. A może trzeba było jeszcze kliknąć, że potwierdzam. Chyba tak. Czekajcie. Trochę mi wstyd, ale jest taki ładny. Mam go? Hello? Mój naszyjnik? O, taki. Całkiem sympatyczny. A teraz żałuję, że kupiłam sobie tego ze sklepu, ten niebieski. O. Dobra, jednak wolę ten, który miałam. <laughs> Nieważne. Dalej szukamy tutaj przejścia, aczkolwiek z tego co wiem na solucjach powinniśmy pójść do kafejki i spotkać się właśnie z nim. Wybacz, nie widziałaś może mojej mamy? Nie wiem, co jest dzisiaj nie tak, ale cały czas gdzieś znika. Nie widziałam jej od jakiegoś czasu, ale na pewno nie może być daleko. Trudno. Rozmawiałeś już z Rozą? Musiałem biegać we wszystkie strony, więc za często jej nie widziałem. Dlaczego? Jest jakiś problem? Nie, tak tylko zapytałam. Aha. Teraz lecimy na górę? Tak. Słyszę, jak ktoś rozmawia. To chyba Rosalia weszła do pokoju Lysandra. Wiesz, to niczego nie zmienia. Mam nadzieję. W każdym razie cieszę się waszym szczęściem. Lysander chyba całkiem dobrze przyjął wieści od Rosalii. Chrząknęłam. <clears throat> Ale mnie nie zauważyli. Ale co? O! Mamy fajną ilustrację. Dobra. Lysander objął Rozę. Chyba był wzruszony. Boże, wzruszony jakby to były zaręczyny. Rzadko kiedy czułam się tak niezręcznie. O, Lilian, właśnie wyznałam Lysandrowi całą prawdę o mnie i Leo. Ale może mogłabyś mi pomóc w pozostałych kwestiach. Ja nie za bardzo wiem, co powiedzieć. Szczególnie po tym, jak mój chłopak przytulił moją przyjaciółkę z taką czułością. Właśnie nas byś przytulił, Fajfusie. To dziwne. Nie jestem w stanie sobie o tobie przypomnieć, ale twój głos brzmi znajomo. Musiałam wziąć głęboki oddech, aby powstrzymać napływające łzy. Nie wierzę, że cały ten czas chce mi się płakać. Chyba muszę trochę odpocząć. Szybko pożegnałam się z Rozą i Lysandrem. Wyglądali na zaskoczonych. Dobra, frajerzy. Przeprosiłam ich i powiedziałam, że wrócę następnego dnia. Czas wracać do domu. Wsiądź do windy i zakończ odcinek. Uwaga, czy będę mieć kolejną ilustrację? Błagam. Liczę na to? Co za dzień. O, słyszę, jak ktoś się zbliża do windy.
To chyba Nina? Co? Nie, no to miała być ilustracja z kolejnym chłopakiem. Jaka Nina? Przeklinając swoją wieczną ciekawość, wyszłam zobaczyć, co się dzieje. To ona. Najwidoczniej dostała reprymendę od lekarza. Obiecuję ci, że wyślemy kogoś do twojej mamy. Nie zostawimy cię z tym wszystkim samej. Ale będę mogła mimo wszystko odwiedzać Lysandra? Lepiej, żebyś na razie dała mu odpocząć. Będziesz mogła go przeprosić, gdy zupełnie wróci do formy. Zrozumiałaś? Tak. Dobrze, do widzenia, Nino. Uważaj na siebie. Zniknął w głębi korytarza. Nina, co to za historia? Jaki masz związek między twoją mamą i Lysandrem? To nie twoja sprawa. Prawie mi jej szkoda, ale za bardzo zalazła mi wcześniej za skórę, abym miała ją teraz pocieszać. Czy twoja mama jest chora? Nie jest chora, jest po prostu bardzo smutna, odkąd tata odszedł. O, czuję się coraz bardziej niezręcznie. Sytuacja rodzinna Niny wydaje się bardzo skomplikowana. Cały czas chcę odpoczywać i mieć spokój, dlatego często przebywam na dworze. W ten sposób zaprzyjaźniłam się z Lysandrem. Zawsze był dla mnie miły. Czy rozmawiałaś z nim już o tym wszystkim? Nie. Mama nie chce, żebym o tym rozmawiała, ale lekarz powiedział, że nie powinnam wszystkiego w sobie dusić. Ma rację. Choć nigdy normalnie bym tego nie zrobiła, to solucja mówi mi, że żeby otrzymać drugi obrazek, o ile można dwa obrazki, bo nie wiem, żeby otrzymać obrazek, muszę jej wybaczyć. Więc to zrobię. Ale normalnie bym tego nie zrobiła nigdy w życiu. Nie mogę dłużej się na nią gniewać. Wszystkiego jej nie wybaczam, ale takie okoliczności wiele zmieniają. Gdybym wiedziała, co się dzieje, mogłabym ci pomóc, zamiast się na ciebie obrażać. O, czemu ja to czytam? Wiem, że tak naprawdę nie jesteś złośliwa. Nie możesz być przyjaciółką Lysandra przez przypadek. Muszę już wracać, żeby porozmawiać z mamą. Do zobaczenia. Ech, dobrze. Zaczęłam się oddalać, ale nagle się odwróciła i spojrzała mi prosto w oczy. Gdyby Lysander przypomniał sobie o mnie, zanim zdążę z nim porozmawiać, mogłabyś mu powiedzieć, że jest mi przykro? Ech, westchnęłam. Tak, powiem mu. Dziękuję! Tym razem naprawdę sobie poszła. Te informacje naprawdę mną wstrząsnęły. Muszę teraz odpocząć i przeanalizować dzisiejsze wydarzenia. Ciężko będzie to przetrawić. Mam nadzieję tylko, że Lysander w końcu wszystko sobie przypomni. Nie, zakończ odcinek, czyli można było tylko jedną ilustrację z odcinka. Aj, aj, aj. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał i co? Do zobaczenia w następnych, w 31. Pa, pa!